Hejka, dzisiaj rozwiążę trochę zadań z parametrami, czyli zadań, gdzie będziemy mieć równanie kwadratowe i parametr, dla którego będą istniały jakieś rozwiązania, które będą musiały spełniać jakieś warunki. Pokażę, jak sobie radzić z takimi zadaniami i warto tutaj zaznaczyć, że jest to dosyć ważny temat na maturze rozszerzonej, pojawia się praktycznie co roku, więc jest to pewniak maturalny, którego warto się nauczyć. A postępowanie jest tutaj dosyć schematyczne, jak za chwilę zobaczycie. Więc przypomnijmy sobie, jak wygląda funkcja kwadratowa. Mamy postać ogólną i widzimy, że ta funkcja wygląda w ten sposób, że mamy współczynniki a, b, c. Najważniejsza w funkcji kwadratowej jest delta i wzór na deltę jest oczywiście w tablicach. Warto też go sobie tutaj zapamiętać, bo on się pojawia dosyć często. I wiemy, że w zależności od delty mamy różne tutaj sytuacje. Jeśli delta jest większa od zera, mamy dwa rozwiązania rzeczywiste i wiemy też, że ta parabola, która jest wykresem właśnie funkcji kwadratowej, jeśli a jest większe od zera, no to jest ona skierowana ramionami do góry, jeśli a jest ujemne, jest skierowana do dołu. No i w sytuacji, kiedy delta jest większa od zera, widzimy tutaj na rysunku, mamy właśnie dwa miejsca zerowe. Kiedy delta jest równa 0, no to mamy tylko jedno rozwiązanie, tylko w jednym miejscu ta parabola przecina oś x'ów i jest to w punkcie, który określamy jako wierzchołek paraboli. I teraz, co jest najważniejsze przy zadaniach z parametrami, to mamy sobie takie wzory, są to wzory Vieta i właśnie w tych zadaniach będziemy się posługiwać tymi wzorami praktycznie zawsze. One są tutaj bardzo pomocne. I warto zapamiętać, że mamy wzór tylko na x1 plus x2, czyli suma tych dwóch rozwiązań funkcji kwadratowej. No i mamy też wzór na iloczyn, czyli w tych naszych warunkach będziemy starać się właśnie przekształcać te nasze warunki, tak żeby móc użyć właśnie tych wzorów. I zaraz zobaczycie, jak to wygląda w praktyce właśnie. Więc mamy tutaj zadanie z matury z czerwca 2025 roku i jest to typowe takie zadanie z parametrami, gdzie mamy właśnie podaną funkcję kwadratową, a w zasadzie równanie kwadratowe, bo jest to przyrównane do zera. I mamy warunek, który muszą spełnić dwa różne rozwiązania rzeczywiste. Tutaj warto zwracać uwagę na takie rzeczy jak właśnie różne, to jest słowo klucz. Mamy mieć dwa różne rozwiązania, co już nam mówi, że delta musi być większa od zera. I ponadto właśnie musi być spełniony ten warunek. I właśnie ten warunek będziemy sobie musieli przekształcić, tak żeby móc użyć wzorów Vieta. Zacznijmy właśnie od słowa różne, czyli od obliczenia delty i później musimy wyliczyć, kiedy delta będzie większa od zera, bo tylko takie tutaj wartości parametru m będziemy mogli przyjąć. Warto sobie na samym początku, jeśli zaczynacie właśnie przygodę z równaniami z parametrami, warto sobie tutaj wszystko ładnie wypisywać, czyli po kolei. Nasze a To jest to, co mamy przy x kwadrat. My tutaj mamy w tym miejscu jedynkę, więc sobie zapisujemy tutaj 1. Dalej nasze b to to, co mamy przy x, a przy x mamy 2m. I przy c, c to jest tak naprawdę to wszystko, co nam zostaje. To jest ten wyraz wolny, czyli tam nie mamy x, czyli to będzie 2m minus 1. Nasza delta to jest b kwadrat minus 4ac, czyli 2m bierzemy do kwadratu, minus 4 razy 1 razy i to sobie bierzemy w nawias, bo to będzie się tyczyło całego tego wyrażenia. Czyli to się równa 4m kwadrat. Tu po wymnożeniu, pamiętając o minusie z przodu, mamy minus 8m plus 4. Teraz sobie zapisujemy coś takiego. Delta większa od zera, wtedy i tylko wtedy, to jest taki ładny zapis, kiedy 4m kwadrat minus 8m plus 4 większe od zera. Możemy sobie podzielić to przez 4, to nam nic tutaj nie zmieni, przez to, że czwórka jest większa od zera, to wiemy, że możemy właśnie podzielić przez to, nie zmieniając tego tutaj znaku. Czyli m kwadrat minus 2m plus 1 większe od zera. Widzimy tutaj wzór skróconego mnożenia. Jak tego ktoś nie widzi, to tutaj można też użyć oczywiście znowu delty i otrzymujemy coś takiego. Teraz warto sobie to narysować, bo właśnie kiedy mamy nierówności kwadratowe, to rysunek jest często tutaj niezbędny, żeby coś zauważyć. No więc mamy przy m jedynkę tutaj, w tym miejscu, czyli widzimy, że parabola będzie skierowana ramionami do góry i mamy właśnie coś takiego, bo tutaj mamy tylko jedno miejsce zerowe i tym jednym miejscem zerowym jest jedynka, bo 1 minus 1 da nam 0. Tutaj wtedy to wyrażenie nam się wyzeruje. I teraz mamy mieć to większe od zera, czyli tu musimy narysować kółko otwarte, co oznacza, że tutaj ta jedynka będzie nam wypadać, bo skoro mamy mieć wszystko ponad tą osią, no to widzimy, że jedynka się nie załapie. Czyli tutaj, jeśli chodzi o nasz parametr m, to m będzie należał do liczb rzeczywistych z wyjątkiem tej jedynki. To jest taki ładny zapis, jeśli komuś wygodniej, można też zapisać w ten sposób. M nie może być równe 1. Te zapisy są sobie równoważne. I teraz sobie to możemy podkreślić, żeby nam się nie zgubiło. Przechodzimy do warunku, który mamy tutaj niżej zapisany. Musimy go tak pozamieniać, tak tutaj coś podziałać, żeby otrzymać wzory Vieta, z których będziemy mogli skorzystać.
Więc pojawia się tutaj coś takiego x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu. I w zasadzie tylko z tym musimy coś zrobić, bo dalej mamy tutaj x1 razy x2, co jest jak najbardziej tutaj we właściwej postaci. Już możemy skorzystać ze wzorów Vieta tutaj. Ale jak pozmieniać to, żeby otrzymać x1 plus x2 albo x1 razy x2? Więc możemy tutaj skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. Wiemy, że x1 plus x2 wzięte całe do kwadratu daje nam x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu i plus 2x1 x2. To jest ze wzoru skróconego mnożenia. Czyli jeśli chcemy otrzymać x1 do kwadratu plus x2 do kwadratu, to wystarczy, że od tego odejmiemy 2x1 x2. Czyli możemy sobie tutaj zapisać x1 plus x2 do kwadratu minus 2x1 x2. I dalej to będzie równe minus b przez a do kwadratu minus 2c przez a. Teraz wystarczy, że sobie to podstawimy, wstawimy w zasadzie do naszego warunku. Czyli mamy coś takiego m i w nawiasie przepisujemy to, co tam mieliśmy, czyli minus b przez a wzięte do kwadratu da nam b do kwadratu przez a do kwadratu. Ten minus tutaj nam zniknie. Minus 2c przez a. Dalej co my mamy tutaj? To ma być równe 3m razy x1 przez x2 to jest c przez a i plus 2. I super, teraz wystarczy sobie powstawiać za współczynniki ABC to, co mamy tutaj. Czyli mamy m w nawiasie. B kwadrat to będzie 2m do kwadratu, czyli wyjdzie nam 4m do kwadratu. To oczywiście dzielimy jeszcze przez a do kwadratu, ale że a jest równe 1, no to po prostu zapisujemy sobie to b do kwadratu minus 2c to było 2m minus 1. Zapisujemy to w nawiasie, żeby to dotyczyło się całego c. I to ma być równe 3m razy c przez a znowu będzie 2m minus 1 i plus 2. Teraz sobie to wszystko powymnażamy. Tutaj pamiętajmy, że z przodu jest minus, więc zmieniamy wszystkie znaki. I dalej mamy tutaj 6m kwadrat minus 3m plus 2. Czyli z tego lewego mamy 4m do kwadratu minus 4m tutaj do trzeciej było. Tutaj mamy do kwadratu i tu plus 2m. No i to się równa. W zasadzie możemy sobie od razu tutaj poprzenosić 6m do kwadratu plus 3m minus 2.
Dodajemy sobie wyrazy podobne i widzimy właśnie, otrzymujemy coś takiego. To jest wielomian stopnia trzeciego. Tutaj bardzo fajnie by było użyć na przykład metody grupowania wyrazów, ale widzimy, że w tej sytuacji niestety jej nie użyjemy, czyli szukamy sobie miejsca zerowego, żeby móc użyć schematu Hornera. I jak ktoś już dłużej na tym posiedzi, to można zobaczyć, że tutaj dwójka nam wyzeruje ten wielomian. Można sobie to sprawdzić, ja już tego nie będę robić. A w zasadzie używając schematu Hornera jak najbardziej też sprawdzę to, czy się wyzeruje. Czyli tutaj zapisujemy sobie czwórkę, mnożymy minus 2. Tutaj mamy minus 4, 1, no i tutaj wychodzi nam 0, czyli ładnie wszystko się faktycznie zeruje. Czyli mamy coś takiego. Przypiszmy sobie tutaj taką funkcję kwadratową znowu. Tutaj wiemy, że z tego drugiego mieliśmy m minus 2, to nam daje właśnie to miejsce zerowe 2. I to ma być równe 0. Teraz bardzo ważna rzecz, musimy tutaj sprawdzić deltę, bo widzimy, że delta jest ujemna, czyli jedynym rozwiązaniem tego naszego równania jest m równe 2, czyli m ma być równe 2 i pamiętajmy o naszym warunku na deltę wcześniej, czyli m miało być różne od 1. Dobrze jest tutaj też w tym miejscu zapisać m różne od 1 i wtedy możemy już zapisać ładnie odpowiedź m równe 2.